Cześć, Marcin z tej strony. <clears throat> Dzisiaj powiemy co nieco na temat, co znajduje się na etykiecie opakowania elektrod otulonych, tych, które zwykle kupujecie w sklepie, bo to jest ciekawe, informacje można tam znaleźć. Pokażę tu na trzech przykładach etykiety ESAB, etykiety jakiejś marki, której zupełnie nie znam, pierwsze lepsze znalezione w internecie, oraz marki Most. To akurat jest dość popularna marka w Polsce. Zacznijmy od elektrod ESAB. Co znajdziecie na etykiecie? No wiadomo, model elektrody według producenta, średnicę, długość, to zawsze będzie. Tutaj akurat macie zarówno w milimetrach, jak i w calach, bo ESAB to jest amerykańska firma. Wagę opakowania. Często, choć nie zawsze, producent podaje, ile sztuk znajduje się w środku. I zawsze praktycznie będą obecne takie dwa numerki. Zarówno tu widzicie te dwa numerki, dziwne takie. Jest to klasyfikacja elektrod. Jedna jest według europejskiej normy ISO 1071, a druga jest według AWS, American Welding Society, jeżeli dobrze pamiętam. No i teraz tak, tu akurat jest jakaś elektroda do spawania dziwnego materiału. I tutaj ten numerek jest taki dość magiczny, tutaj też. Tutaj już jest bardziej taki czytelny. To jest, tak wygląda mniej więcej generalnie według normy europejskiej. Jest on dość rozbudowany, według AWS jest on troszeczkę bardziej zwarty i dość, że tak powiem, bardziej, że tak powiem, przystępny dla nas, bo łatwo się go zapamięta i łatwo się go rozszyfrowuje. Co zawierają te numery, <clears throat> nie będę na razie mówił, bo to jest troszeczkę do opowiadania i szczególnie o tym numerze, bo ten jest bardzo skomplikowany, jego rozkodowanie to jest znacznie prostsze. I tutaj macie według normy PNN, która pewnie jest bardzo blisko normy europejskiej ogólnej EN. Czyli na pewno znajdziecie klasyfikację elektrod. Producent na pewno też powie nam, jakie są parametry spawania do danej elektrody. Zwykle jest to prąd spawania. Tutaj mamy AC oraz DC+, czyli albo prąd przemienny, albo prąd w polaryzacji plus. Widzę, że też jest też minus, czyli zarówno w zasadzie elektroda pracuje z każdym prądem.
Tutaj akurat, co mamy tutaj? Tutaj mieliśmy tu napisane poprzez AC, DC w formie plusa i minusa. Tutaj mamy już troszeczkę to inaczej zrobione. To są piktogramy. Takie dwie kreski oznaczają, że to jest prąd stały w polaryzacji minus, czyli ujemnej, czyli elektroda, czyli ten, że tak powiem, gorąca elektroda jest na minusie oraz prąd przemienny w postaci falki. Przemienny w postaci falki. Tu mamy dokładnie to samo. Prąd stały, polaryzacja plus oraz prąd przemienny. Gdyby to był też minus, gdyby to była elektroda zarówno na jedną, jak i drugą polaryzację prądu stałego, byłby to gdzieś się pojawił też minusik obok plusika, tudzież byłaby dodatkowa kratka. Czyli jak widać, producent informuje nas także o polaryzacji zarówno prądu przemiennego oraz jakie, akurat tutaj mamy też na przykład podane, nie zawsze, nie na każdej paczce to znajdziecie, informacje, jakie jest napięcie elektrody. Napięcie, które jest potrzebne do jej startu. Są na świecie elektrody, które wymagają wyższego napięcia niż 50 V, ale z takimi rzadko się spotykamy. Ale należy pamiętać, że takie istnieją. No oczywiście kolejnym parametrem, który producent poda nam, to jest prąd spawania typowy. Tutaj mamy dla elektrody 3,2 i takiego typu, takiego, że tak powiem, modelu i takiej średnicy mamy 75-100 amperów. Dla czwórki tego samego typu mamy 85-160. Tutaj, jaką my tu mamy elektrodę? 6013, czyli typowa elektroda. Mamy prąd 90-140 dla elektrody 3,2 o długości 350 mm. <clears throat> Tutaj nam producent podał, tak, tu akurat na przykład producent zrobił coś fajnego, bo podał nam prądy, zakres prądów spawania dla wszystkich, że tak powiem, elektrod, które pewnie produkuje. I jest jeszcze taka jedna ważna rzecz, którą na pewno znajdziecie w zasadzie na wszystkich opakowaniach. <clears throat> To są pozycje spawania, do jakich przeznaczona jest elektroda. Tutaj Tutaj mamy coś takiego, że ESAB oznacza troszeczkę to inaczej niż inni producenci. I to jest tak, to jest pozycja płaska, czyli tak zwana PA, to jest pozycja PB, to jest PC, to jest PC <clears throat> z dołu do góry prowadzony ściek, to jest pozycja PC, ściek prowadzony z góry na dół, a to jest pozycja okapowa, bądź też <clears throat> no, nieważne, to jest ta pozycja, która, że tak powiem, w pionie. Po angielsku się mówi na to overhead position. Po polsku zapomniałem, jak się dokładnie na to mówi, na tą pozycję, więc to jest nieważne, ale to jest wiadomo, już z samego piktogramu wynika, dlaczego tak jest. Tutaj, pomimo że to jest ten sam model elektrody, nie wiem, czy to jest błąd w etykiecie, bo, że tak powiem, brakuje troszeczkę tych piktogramów, ale generalnie, na przykład jak weźmiecie elektrody 7024, to prawdopodobnie będziecie mieli tylko te dwa obrazki. Tutaj mamy już elektrodę 6013, powiedzmy, widać, że to jest chyba jakaś europejska marka. <clears throat> Made in Germany, nawet widać, aha. I tutaj jest to już troszeczkę inaczej oznaczone. Producent pokazał to w formie strzałek. I tutaj jest tak, strzałka do góry. Czy ja dobrze to rozkoduję? Chyba tak. Strzałka do góry oznacza pozycję, <clears throat> znaczy kierunek strzałki oznacza pozycję, w której będziemy spawać. Czyli to jest tak, overhead, płaska, że tak powiem PB, czyli filet <clears throat> po angielsku, no i dwie tam, to jest pozycja jedna. O kurczę, trochę zamotałem, ale generalnie to też da się ładnie rozkodować, chociaż widzicie, że tutaj piktogramy są, że tak powiem, bardziej łatwiejsze. Tutaj jest troszeczkę trudniej to zrozumieć. Na pewno będzie z góry na dół. Jedna z tych strzałek będzie oznaczać, aha, już wiem. To jest pozycja PA, to jest pozycja PB, to jest PC z dołu do góry, to jest PC z góry na dół i tu mamy dwie pozycje overhead, czyli <clears throat> nad głową, bo to jest elektroda 6013. <clears throat> To jest pozycja 6, znaczy to jest elektroda 6013 i tutaj, że tak powiem, to jest teoretycznie elektroda do wielu pozycji. To jest ciekawostka przyrodnicza. <clears throat> Tutaj mamy tylko spawanie z dołu do góry i to jest akurat prawda. Próbowałem <clears throat> elektrodą 6013 spawać że tak powiem, z góry na dół w pozycji PC, czyli naściennej. No i tutaj mi nie za bardzo wychodziło, podobno można, ale jak widać różni producenci twierdzą różnie, bo tutaj ta pozycja, że tak powiem, jest dozwolona. No tutaj już, że tak powiem, producent ją wykluczył. No cóż, czasami tak bywa. <clears throat> Co jeszcze mamy? Co jeszcze mamy na etykietach oprócz pozycji? Czyli te parametry, które do tej pory omawialiśmy, że tak powiem, wyszczególniliśmy sobie pokrótce, są w zasadzie zawsze. No i czasami producent dodaje nam jakieś informacje, na przykład na temat suszenia elektrod. Tutaj mamy na przykład powiedziane, że jeżeli pudełko jest <clears throat> otwarte powyżej 12 godzin w 80% wilgotności, to trzeba elektrody suszyć 200 stopni przez 2 godziny, nie? No tutaj też są jakieś informacje, że tak powiem, w języku, którego nie znam. No tutaj jest wiadomo angielski, ogólne przeznaczenia i taki tam krótka informacja, nic ciekawego. No tutaj na przykład <clears throat> akurat Most dodał nam parametry wytrzymałościowe i to, że tak powiem, nie zawsze jest obecne, gdyż często, gęsto tutaj mamy ten numerek i z tego teoretycznie powinniśmy sobie te parametry wytrzymałościowe powinniśmy sobie móc rozkodować. <clears throat> Tutaj widzicie też, producent podaje informację na temat suszenia 350 stopni w ciągu 3 godzin. Tutaj jeszcze mamy skład chemiczny elektrody, to też nie zawsze znajdziecie, bo skład chemiczny też można rozkodować chyba z tego numeru, jeżeli dobrze pamiętam. No, ale czasami podaje producent. I co?
Podoba Wam się to? Takie oznaczenie? Znaczy generalnie warto czasami patrzeć na to, co producent pisze na swojej etykiecie, gdyż nie zawsze, jak traficie na przykład na elektrodę 6013, to jest właśnie bardzo dobry, dobry przykład, to mamy elektrody 6013, jedna i druga, a że tak powiem, zobaczcie, <clears throat> różnią się delikatnie składem. Tutaj jest mniej krzemu, tu jest troszkę większej krzemu, prawie dwa razy więcej krzemu. Manganu jest mniej więcej, no jest różnica, no i jest troszeczkę inna różnica w węglu, nie? Więc <clears throat> czasami te składy mogą się delikatnie różnić, no ale podejrzewam, że tak powiem, dla przeciętnego, że tak powiem, amatora nie ma to żadnego znaczenia. Jeżeli kupuję elektrodę 6013, to to jest mniej więcej taka sama elektroda u wszystkich producentów. Jak kupujecie jakieś elektrody, że tak powiem, egzotyczne, jak ja to na to mówię, no to warto wtedy się zapoznać z etykietą, szczególnie jeżeli chodzi o prąd spawania, to można się zdziwić. Ja na przykład się ostatnio zdziwiłem, jak otworzyłem paczkę <clears throat> elektrod 7014, tam dla elektrody 2,5 górny prąd spawania to był 110 A, czyli naprawdę ekstremalnie gorąco. Także pamiętajcie, że warto zawsze zerknąć na etykietę przed rozpoczęciem spawania, żeby się nie zdziwić. O, to jest kolejny na przykład, to widzę, że teraz jest kolejna różnica. Tutaj most mówi, że spawamy prądem stałym w polaryzacji plus. Tutaj na przykład producent niemiecki mówi, że spawamy prądem stałym w polaryzacji minus. Ciekawostka. Mimo że tak powiem, według mnie elektrodą 6013 spawa się zarówno z plusem, jak i z minusem. Czy generalnie to jest elektroda do wszystkich pozycji teoretycznie i do wszystkich prądów, jakie nie macie. Bardzo fajna elektroda. Także oglądajcie etykiety, patrzcie, co jest na nich i mam nadzieję, że w przyszłości uda mi się co nieco powiedzieć, opowiedzieć o tym, jak rozkodowywać te klasyfikacje, bo to jest dość ważne, bo te numerki niosą ze sobą pewne informacje. Ok, to trzymajcie się, cześć.